Anioły radzą nam, abyśmy kultywowali zaufanie do boskiego czasu i kontynuowali postęp, ponieważ nie możemy wpływać na naturalny bieg wydarzeń. Zamiast tego musimy nauczyć się z nim współpracować, dostosowywać się i odpowiednio reagować. W obliczu przeciwności losu zachowaj spokój i wychwalaj Boga. Pozostań w łączności w modlitwie, bez względu na kłamstwa lub przechwałki innych. Te działania nie przyniosą im postępu, ponieważ Bóg ma ostateczną władzę. Poddaj się kontroli i pozwól Bogu przejąć inicjatywę. Jedną z wad posiadania dobrego serca jest ciągłe poszukiwanie dobra nawet w najciemniejszych duszach. Bóg usunął te osoby z twojego życia w jakimś celu, ponieważ rozumie to, czego nie możesz dostrzec i dostrzega to, co niedostrzegalne. Jedynym zamiarem Boga jest twoje dobro i dołoży On wszelkich starań, aby cię chronić. Jeśli twoja wiara w Boga pozostaje silna, zachęcam cię do obejrzenia całego filmu. Przeciwnik knuje za twoimi plecami, gotów posunąć się do wszystkiego, by ci zaszkodzić. Spiskuje w tajemnicy, ale pamiętaj, że Bóg wyróżnił cię, abyś był błogosławieństwem dla wielu. Przeciwnik jest bezsilny, ponieważ Bóg stoi po twojej stronie i będzie cię chronił. Nie przypisuj winy okolicznościom, nie zniechęcaj się i nie panikuj. Po prostu czekaj, trzymając się wiary w Boga i ufaj Jego prowadzeniu. Czy mogę ci powiedzieć, że Bóg jest dziś z ciebie bardzo dumny? Jest dumny z twojej niezachwianej wiary, nawet w chwilach zwątpienia. Jest zachwycony, ponieważ chodzisz wiarą, a nie wzrokiem. Jest zadowolony, ponieważ zaszedłeś tak daleko, a On z pewnością nie doprowadził cię tak daleko tylko po to, by cię porzucić. Nie nauczył cię pływać tylko po to, by pozwolić ci utonąć. Zaufajmy więc Bogu, wiedząc, że jest On dumny z naszej wiary i uśmiecha się, ponieważ Mu ufamy. Jeśli wierzysz w Boga, rozważ subskrypcję naszego kanału. Jezus przekazuje ci, nie zachwiałem się w mojej wierze w Ciebie. Nie zmieniłem mojego spojrzenia na Twój cel i przeznaczenie. Wiedziałem, że będziesz popełniać błędy, ale obdarzyłem Cię ogromną łaską. Jeśli tylko skierujesz swój wzrok na mnie, nigdy Cię nie opuszczę. Nie jestem pewien, kto powinien usłyszeć to przesłanie, ale Twoje błędy nie są nieodwracalne. Radujmy się i chwalmy Pana za to objawienie. Jeśli wierzysz w Jezusa, zachęcam Cię do obejrzenia całego filmu.
Bóg zapewnia cię, że nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, skoro znasz już tego, który je zna. Zaproś Boga do wyzwań, które próbujesz rozwiązać. On pragnie ci pomóc. Ja bowiem trzymam cię za prawą rękę, ja, Pan, twój Bóg, i mówię ci, nie bój się. Jestem tutaj, aby ci pomóc. Na horyzoncie widać zmiany. Każdy aspekt twojego życia przejdzie od stagnacji do postępu, od niedoboru do obfitości, od zamieszania do jasności i od udręki do spokoju. To kluczowy moment w twojej podróży. Wszystkie twoje obawy są na skraju uzdrowienia. Dobrobyt, bogactwo, miłość i nadzieja są w drodze do ciebie. Czy jesteś przygotowany? Jeśli tak, wpisz 555, aby wyrazić swoją gotowość. Dla każdego, kto to czyta, nie jest to zwykły zbieg okoliczności. Czytasz te słowa, ponieważ Bóg zaaranżował coś niezwykłego dla twojego życia. Pamiętaj, że przeciwnik atakuje cię, ponieważ jest świadomy, że na horyzoncie pojawia się coś niezwykłego. Zaufaj temu procesowi. Bóg jest gotowy do przeprowadzenia boskiej interwencji w twoim życiu. Nagle łańcuchy, które cię wiązały, rozpadną się. Nagle zdobędziesz pracę, o którą żarliwie się modliłeś. Nagle twoje relacje zostaną przywrócone. Nagle pojawi się uzdrowienie. Nagle zmaterializuje się twój przełom. Jeśli masz takie przekonanie, potwierdź je wskazówką nagle. Bóg potwierdza. To twoja ostatnia noc łez i zmartwień. Obdarzam cię życiem pełnym obfitości, zdrowia, bezgranicznej radości i dobrobytu. Pan, twój Bóg, organizuje dziś transformację w twoim życiu. Zamieni cały twój smutek w radość, wszystkie niepowodzenia w powroty i podniesie cię ze zubożenia do dostatku. Ufaj, że nadchodzący tydzień przyniesie obfitość szczęścia, czarujących chwil, niezwykłych osób, błogosławieństw i wyników, które przewyższają zwykłe. Bóg nigdy nie przymyka oczu na twoje łzy. Nigdy nie jest głuchy na twoje modlitwy i nigdy nie milczy na twoje cierpienie. On dostrzega, On słucha i On zapewni w swoim doskonałym czasie. Bóg ogłasza, daje wieczne szczęście. Jeśli jesteś zmęczony, beznadziejny, zagubiony lub przygnębiony, zwróć się do mnie. Będę błogosławił zarówno ciebie, jak i twoich bliskich, towarzysząc ci w każdym wzlocie i upadku. Wpisz Bóg jest ze mną, aby wyrazić swoją wiarę.
Drogi Boże, prosimy Cię o błogosławieństwo na nadchodzący tydzień. Chroń naszą radość i nie pozwól, by okoliczności dyktowały nasze decyzje. Nawet gdy sprawy nie idą zgodnie z planem, przypomnij nam, że radość Pana jest naszym fundamentem, naszym spokojem i naszą nadzieją, nawet gdy wymyka się nam zrozumienie. Amen. Wpisz amen, jeśli się zgadzasz. Bóg mówi, zaufaj mi. To, co ma się wydarzyć, nie będzie zależało od Twojej siły, wysiłków czy starań. Będzie to wynikiem mojej mocy, mojej łaski i mojego celu. Jesteś na krawędzi otrzymania błogosławieństw przekraczających Twoje najśmielsze wyobrażenia. Nie dzięki Twojej sile czy wpływowi, ale dzięki mojemu duchowi, głosi Pan. Wpisz 1111, aby potwierdzić swoją wiarę. Pamiętaj, moje dziecko, aby skupić swój wzrok na mnie, a nie na burzy. Czasami przeciwnik przedwcześnie świętuje, nieświadomy faktu, że jesteś zdołowany, ale daleki od pokonania. Być może spotkało cię niepowodzenie, ale w rzeczywistości jest to przygotowanie do triumfalnego powrotu. Wierzył, że rozczarowanie zrodzi frustrację i zniechęci cię do realizacji marzeń. Możesz czuć się tak, jakbyś był w okresie straty, ale wiedz, że jestem gotowy przywrócić wszystko, co zostało ci odebrane. Zaufaj mi i wyraź swoją wdzięczność. Komentarz dziękuję. Bóg Jezus oświadcza, możesz wierzyć, że twoje zdrowie, finanse, status zawodowy lub członek rodziny, o którego się martwisz, są niezmienne. Fakty mogą sugerować, że twoja sytuacja jest nie do pokonania. Jednak Bóg oświadcza ci dzisiaj, przygotuj się, bo błogosławieństwa, uzdrowienie i obfitość są na horyzoncie. Ogłaszam koniec finansowej i zawodowej suszy. Bóg obsypie cię błogosławieństwami, przedstawi nowe możliwości i zainspiruje innowacyjne pomysły w tym miesiącu. Wpisz 444, jeśli jesteś gotowy. Aktywuj przepływ nieograniczonych błogosławieństw, bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie do swojego życia za pomocą jednej drobnej zmiany w porannej rutynie. Zainteresowany? Sprawdź link i komentarze poniżej, aby odkryć sekrety przyciągania obfitości bogactwa. Moje dziecko, pozwoliłem Twoim próbom wzmocnić Twoją wiarę we mnie. To, co diabeł zamierzył na szkodę, ja zamierzyłem na dobro. Przez to wszystko wytrwałeś, a ja jestem bliski przytłoczenia Cię błogosławieństwami, dobrym zdrowiem, pokojem, miłością i łaską. Rozumiem Twoje zmagania. Słyszę Twoje błagania i rozpoznaję Twoje potrzeby.
Przyspieszam finansowy przełom, aby do Ciebie dotrzeć. Wpisz roszczenie i przyjmij je przez wiarę. Bóg zapewnia Cię, że oferuje trzy powody do podtrzymywania nadziei. Po pierwsze, rozdzielił morza, aby Mojżesz mógł przez nie przejść. Po drugie, wskrzesił Łazarza z martwych. I po trzecie, uzdrowił wielu dotkniętych trądem. Zachowaj nadzieję, ponieważ z Bogiem wszystko jest osiągalne. Szukaj Go w czasach pomyślności. Szukaj Go w chwilach przeciwności i szukaj Go w każdej chwili swojego istnienia. Nie zaniedbuj Go, bo On jest alfą i omegą. Wpisz tak, jeśli wierzysz. Jezus mówi, że jest gotów zadziwić cię swoją życzliwością. Spodziewaj się nieoczekiwanych błogosławieństw w drodze do ciebie. Uwolnij się od ciężaru stresu i zaufaj mi. Jestem gotów zrewolucjonizować twój świat. Bóg demontuje każdy negatywny cykl w twoim życiu, torując drogę do nowej ery wolności, dobrobytu, szczęścia i odporności. Przygotuj się na przyjęcie tych błogosławieństw w imieniu Jezusa. Wprowadź 100, 0, aby je otrzymać. W tej chwili Twój anioł stróż organizuje przełomowe wydarzenia na Twoją korzyść. Jesteś na krawędzi otrzymania bezprecedensowego zalewu błogosławieństw. Twoje życie stale się poprawia, a Twoja kariera i życie miłosne mogą wznieść się na nowe wyżyny. Zbliżają się pozytywne rzeczy, potwierdź je, wpisując tak. Zgodnie z boską obietnicą. Wyobraź sobie rwącą rzekę pełną życiodajnych wód wypływających z głębi Twojej duszy. Jak przepowiada Pismo Święte, moja boska moc ma potencjał, by wyzwolić przypływ czystości i witalności. Z wdzięcznością Bóg daje nam zwycięstwo przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jeśli wierzysz w Boga, wyraź to wpisując Amen. Pamiętaj, że z Bogiem po Twojej stronie nie ma znaczenia, kto Ci się sprzeciwia. Jeśli ufasz Bogu, rozważ subskrypcję naszego kanału. Ojcze Niebieski, dzisiaj wyrażamy naszą wdzięczność. Chociaż nie możemy przewidzieć jutrzejszych wydarzeń, oddajemy nasze życie w Twoje zdolne ręce. Dziękujemy Ci, Boże. W ciągu najbliższych 24 godzin Bóg obiecuje napływ 110 tysięcy dolarów na Twoje konto bankowe z nieujawnionych źródeł. Panie, rozszerz swój uzdrawiający dotyk na tych, którzy czytają to przesłanie, przywracając im stabilność finansową, prowadząc ich do prawdziwej miłości i otwierając nowe możliwości w imieniu Jezusa.
Słuchaj uważnie, moje dziecko, jak Bóg szepcze z czułą pewnością. Ślubuję, że nigdy nie pozwoli ci się potknąć, ponieważ twoje triumfy przynoszą Mu radość, a Jego miłość nieustannie cię otacza i chroni. Jesteś ceniony. Życie na ziemi może przynieść okoliczności, które wydają się niesprawiedliwe, ale pamiętaj, że ziemia nie jest doskonała. Doskonałość czeka w niebie. Bądź zdecydowany i nieustraszony, ponieważ Pan, Twój Bóg, towarzyszy Ci, nigdy Cię nie opuszczając ani nie porzucając. Potwierdź swoją wiarę w to, wpisując 222. Pamiętaj, że autor Wszechświata wciąż pisze Twoją historię, a jego plany dla Ciebie przekraczają Twoją wyobraźnię. Zaufaj jego mądrości i przewodnictwu, bo Twoja podróż jeszcze się nie skończyła. Gdy Mojżesz stanął przed obliczem Boga, głos Pana rozbrzmiał, spełniając jego sprawiedliwą i oddaną prośbę. Bóg rozpoznał Mojżesza po imieniu i znalazł w nim radość. Bóg podkreśla, że nadszedł czas, aby się przygotować, ponieważ obecne okoliczności są ulotne w wielkim planie rzeczy. Ogromne błogosławieństwa i przełomy zmieniające życie są w drodze, a ty musisz przygotować się na przyjęcie ich z otwartymi ramionami. Nie zwlekaj, nie wahaj się. Rozpocznij przygotowania do niezwykłej podróży, wpisując 999. Zgodnie ze słowami Jezusa, choć teraz doznajecie smutku, znów was zobaczę i rozradują się wasze serca, a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. Bóg organizuje transformację w twojej sytuacji. Błogosławieństwa spłyną na ciebie i twoją rodzinę, lecząc twoje rany i łącząc cię z właściwymi osobami. Twoje zdrowie rozkwitnie, a wcześniej zamknięte drzwi otworzą się szeroko, udzielając odpowiedzi na twoje modlitwy. Potwierdź swoją wiarę, wpisując 1212. Bóg uspokaja cię, mówiąc, utoruję drogę, gdy wszystko wydaje się niemożliwe. Posiadam moc szybkiego uzdrawiania i przywracania, zdolną zmienić twoje życie w ciągu zaledwie kilku chwil. Błagaj mnie o pomoc i przewodnictwo, a otrzymasz je. Stoję z tobą, a nie przeciwko tobie. Rozumiem twoje okazjonalne poczucie bycia niezrozumianym, zapomnianym i przeoczonym. Pozwól mi zapewnić cię, że rozumiem, pamiętam i bardzo cię cenię. Wyraź swoją miłość do Boga, wpisując, kocham Cię, Boże. Czasami Bóg tymczasowo Cię powstrzymuje, zapewniając bezpieczną i jasną ścieżkę przed Tobą. Bądź wdzięczny za to opóźnienie, ponieważ to, co jest dla Ciebie przeznaczone, nie umknie Ci. Twoje przejście od przytłoczenia do obfitości jest bliskie.
Twoja narracja zmienia się w kierunku szczęścia i dobrobytu. Pokładaj wiarę w niewidzialnym, wierząc bardziej niż wątpiąc, gdy wkraczasz w nowy sezon błogosławieństw. Potwierdź swój rezonans z tą wiadomością, wpisując 333. Bóg uznaje Twoje zmęczenie i stres, ale potwierdza swoje niezachwiane wsparcie. Wyślę błogosławieństwo jako przypomnienie Jego stałej obecności u Twego boku. Przestań rozmyślać, bo jeśli jest to zgodne z wolą Bożą, to się spełni, odporne na przeszkody. Jeśli nie, bądź pewien, że On ma lepszy plan. Znajdź ukojenie w tej prawdzie. Nadaj Bogu priorytet w swoim życiu i bądź świadkiem transformacyjnej zmiany w swojej podróży. Bądź Mu posłuszny, a Twoje błogosławieństwa będą się mnożyć. W tym tygodniu spodziewaj się znaczących cudów, dobrobytu, obfitości, dobrego zdrowia i satysfakcjonujących relacji. Jak głosił Jezus, ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nigdy nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Wyraź swoją wdzięczność Bogu za to, że uznał cię za swoje dziecko i obiecał, że nigdy cię nie opuści. Powiedz kocham cię, aby zadeklarować swoją wiarę w Jezusa jako Pana i uwierzyć w Jego zmartwychwstanie dla zbawienia. Bóg ogłasza napływ cudów do twojego życia, niepowstrzymaną kaskadę. Wzniesiesz się mentalnie, emocjonalnie, finansowo i duchowo. Potwierdź dziś, że jesteś otwarty na otrzymywanie miłości, uzdrowienia i obfitości, nie tylko dla siebie, ale także dla całej swojej rodziny. Cuda zamanifestują się, gdy będziesz ich najbardziej potrzebować. W imieniu Jezusa. Zachowaj nadzieję, bo kiedy myślisz, że to już koniec, Bóg zsyła ci cud. Bóg obiecuje dokonać dla ciebie niemożliwego. Przygotuj się na błogosławieństwa i oczekuj cudu. Obecny ból, który znosisz, błędnie w porównaniu z nadchodzącą radością i satysfakcją. Dziękuję Ci, Panie. Zaufaj, że Bóg wie, jak połączyć Cię z właściwymi ludźmi i poprowadzić Cię ku przeznaczeniu. Nieprzewidziane niespodzianki noszące Twoje imię są na horyzoncie, Boża dobroć Cię zadziwi. W tym sezonie Twoje modlitwy się zbiegną, co doprowadzi do nagłego dopasowania ludzi i możliwości, które wprawią Cię w zdumienie. Nie przewidziałeś tego, ale Bóg olśni Cię swoją życzliwością. Potwierdź swoją wiarę, wpisując 999.
Jezus zapewnia cię, że niezależnie od dzisiejszych wyzwań, Bóg cię przez nie przeprowadzi. Pozostajesz w zasięgu Bożej mocy, a wyzwania, przed którymi stoisz, nie są nie do pokonania. Chodź w Jego mocy, znajdź pokój w swoim sercu, bądź błogosławiony i zachęcony. Ogłoś, Jezus jest Panem. Pan ma upodobanie w tych, którzy Go czczą i pokładają nadzieję w Jego niezawodnej miłości. Ból, którego doświadczyłeś, nie może przyćmić nadchodzącej radości. Bóg obiecuje tydzień wypełniony ogromnymi cudami, radosnymi wiadomościami, monumentalnymi przełomami i zmieniającymi życie błogosławieństwami. Ubiegaj się o nie, wpisując 333. Twoje życie znajduje się na trajektorii wznoszącej. Zarówno kariera, jak i życie miłosne rozkwitną. Ból ustąpi, łzy ustaną i pojawią się nowe możliwości. W chwilach trudności pamiętaj, że nie musisz się bać, bo Pan jest z tobą. Niezachwianie wierzę w Twoją wieczną obecność u mego boku. Twoja istota daje mi ukojenie, a Twoje nauki zaszczepiają we mnie nadzieję. Aby to potwierdzić, wpisz 777. Dziś bóstwo ogłasza, że ci, którzy pokładają we mnie wiarę, jak napisano w Piśmie Świętym, będą świadkami wylewu żywych wód z ich istot. Jestem waszym boskim Stwórcą i będę dbał o wasze potrzeby przez całe wasze ziemskie istnienie. Wyrzeźbiłem cię i będę cię pielęgnował. W potrzebie zawsze udzielę ci pomocy i wybawienia, zamieniając twoje obawy na wiarę. Gdy pojawią się przeciwności, będę twoim światłem przewodnim. Zajmujesz szczególne miejsce w moim sercu jako moje ukochane dziecko. W tej chwili Twój anioł stróż organizuje niezwykłe błogosławieństwa i cuda, które przewyższają Twoje poprzednie doświadczenia. Jeśli ufasz aniołom, wpisz 1212. Boskość oświadcza, przekształcę Twój ból w siłę, Twoje obawy w determinację, a Twoje wyzwania w zdecydowany cel. To, co przeciwnik wymyślił dla złej woli, ja wykorzystam dla dobroci. Zaufaj mi, bo zaplanowałem dla Ciebie wspaniałe przeznaczenie. Chociaż krzywda mogła być zamierzona, zamierzam wszystkie wydarzenia dla Twojego ostatecznego dobra. Jeśli wierzysz w boskość, uprzejmie wpisz Amen. Dołącz do mnie w modlitwie. Ojcze Wszechmogący, pokornie pochylam głowę w modlitwie i czci, uznając Cię za mojego Stwórcę. Posiadasz intymną wiedzę o mnie, rozumiesz moją istotę i pomimo moich niedoskonałości, Twoja miłość do mnie jest bezgraniczna.
Oddaję Ci cześć i chwałę za Twoją wieczną naturę i niezmienną miłość. Błagam Cię o przebaczenie za wszelkie czyny, myśli lub słowa, które odeszły od Twojej boskiej woli i celu. Wyznaję moje przewinienia i szukam skruchy, ponieważ były chwile, kiedy się zawiodłem. Proszę, udziel mi przebaczenia, oczyść moją duszę i przemień mnie. Pragnę być naczyniem godnym Twojego królestwa. Każdego dnia przeciwnik próbuje odwrócić moją drogę i sprowadzić mnie na manowce. Nie ustają pokusy, by uciekać lub ścigać się przed Twoim czasem. Podobnie jak syn marnotrawny, rozumiem, że błądzenie lub pośpiech doprowadzą tylko do pustki, ponieważ moje prawdziwe zadowolenie spoczywa w Tobie. Proszę Cię, abyś pozostał blisko, prowadząc mnie i kierując mną, ponieważ nie chcę przemierzać tej podróży w samotności. Dziękuję Ci za to, że w chwilach niepewności kierujesz mnie ku sobie, a nie w dal. Twoja łaska niezawodnie odnajduje mnie, gdy się gubię, prowadząc mnie z powrotem i zmieniając mój kurs. Jestem wdzięczny, że Twoja dobroć i miłosierdzie podążają za mną. Twoje plany przekraczają moje zrozumienie i pokładam ufność w Twoim planie dla mojego życia. Podczas całej tej podróży odkupiłeś mnie i przywróciłeś, a ja jestem przepełniony wdzięcznością. Kończąc tę modlitwę, wiem, że zawsze słyszysz moje błagania. Natchnij mnie swoim duchem, pozwalając mi wytrwać w tej chrześcijańskiej podróży przez wiarę. Modlę się w Twoje święte i uświęcone imię. Amen. Moje serce przepełnia miłość do Ciebie, Jezu. Aby wesprzeć nasz kanał, zasubskrybuj go i aktywuj powiadomienia, dzwoniąc ikoną dzwonka.